Tu przyjechało bardzo dobrych paru zawodników. Myślę, że oni tutaj pokażą fajny tenis stołowy. No a każdy, a kto tu przyszedł i zobaczy, to będzie coś z tego czerpał, bo ci najlepsi wygrają, a ci, najlep- a ci trochę gorsi się czegoś nauczą. Tutaj mamy od siedemdziesiątego piątego roku życia do, chyba nie wiem, najmłodszy to miał ileś tam lat, niecałe dziesięć, także dokładnie tak, jesteśmy od do. Ale chcielibyśmy być od, no a jesteśmy już do. Piąty raz już to organizujemy, trochę nasza firma wspomogła ten turniej. Ja tak naprawdę to chciałbym podziękować Szczecinkowi i temu panu prezesowi Krawczykowi, mojemu koledze z, z młodości, o młodości <laughs> zaczęliśmy i wracamy, no bo bez niego nie byłoby nic. My to jesteśmy tylko tutaj jakimś takim małym szczecinecko-hamburskim dodatkiem.
Rozmawiamy tutaj cały czas o turnieju, a teraz przejdźmy osobiście do pana. Jaki plan na dzisiejszy turniej?
Ciężkie pytanie, najcięższe pytanie. Z każdej, z każdej wygranej piłki będę się cieszył. Mi jest tu obojętnie, czy by pierwszego miejsca nie zajmę, e, ostatniego też nie, więc gdzieś, tak jak zawsze w szkole, gdzieś po środku, złoty środek.